Jaki dzisiaj zapach wybierasz?
Chyba pomarańcza.
Dawno nie było.
Mhm. Taka świąteczna odsłona. Ale z czymś musimy ją zmieszać, żeby był zapach bardziej intensywny. Może z ciasteczkiem dyniowym? To tak zróbmy. Dobra, tutaj więcej kropel.
Nadszedł ten dzień.
Mhm.
Już czas na choinkę, więc znieśliśmy sobie z góry choinkę. Trzeba ją poskładać i ustroić.
Tak, jest to choinka z poprzedniego roku. Coś nie mogę połączyć <laughs> części. Tutaj właśnie tak trudno.
To są dwie części, tak?
Tak, tak.
Na pół.
Czekaj, muszę to jakoś wycyrklować. O, jest!
Jest.
Jest. Ona teraz tak nie wygląda tak ładnie. Musimy rozprostować wszystkie te gałęzie. Strasznie się z niej sypie, ale będzie pięknie.
Ale to się sypie to białe.
Tak, ten śnieg. My tej choinki nie będziemy stroić nie wiadomo jak. To znaczy nie będziemy zakładać żadnych bombek. Mamy kilka drewnianych ozdób. Założymy lampki i to będzie wszystko. Mamy takie drewniane bombki na choinkę. Zobaczcie, jak wszystko precyzyjnie jest wykonane. Mamy aniołki. W tamtym roku bardzo ładnie się to prezentowało, więc w tym roku dokładnie tak samo robimy. Zobacz, co tutaj jest. Jeszcze z metką.
W ogóle zapomniałem, że to jest.
Do kompletu. Mały i duży krasnoludek.
Choinka już ubrana, pięknie wygląda. Sami ocencie. Nam się bardzo podoba, pięknie świeci.
Ale mamy jeszcze kilka rzeczy do zrobienia przed świętami. W związku z tym, że okres przedświąteczny to czas intensywnych porządków w domach, chcemy Wam przedstawić nowe urządzenie, z którego korzystamy od pewnego czasu. Od firmy cobbo Robotics, odkurzacz piorący z funkcją sterylizacji parą, model M pięć Vapor Plus. cobbo Robotics to polska firma i polski producent, który najbardziej jest znany z robotów do mycia okien. Mają w swoim asortymencie też wiele innych urządzeń, które ułatwiają codzienne życie. My dzisiaj właśnie przetestujemy ten odkurzacz, pokażemy Wam, do czego na co dzień nam się przydaje. Też zapraszamy na nasz drugi kanał Bezawaryjnie. Tam już znalazł się odcinek, w którym rozpakowujemy produkt, sprawdzamy, co jest w środku i również przeprowadzamy kilka krótkich testów. Urządzenie składa się z dwóch komór, komory na czystą wodę i brudną wodę. Teraz sobie nalejemy wody do maksimum. Tutaj jest podziałka z boku na urządzeniu. Dobra, jest maks. I przejdźmy sobie teraz do łazienki.
No i tutaj mamy jedno zadanie. Zobaczcie, fugi bardzo brudne i musimy je wyczyścić. Zobaczcie, czarne wręcz.
No, najbardziej się to rzuca tutaj w oczy. Zaczęliśmy już wcześniej. Właśnie tutaj pierwszy testowy przejazd. Zobaczcie, jaka różnica. Jak się teraz wyróżnia ta tutaj fuga na tle tych pozostałych. Dlatego pierwsze zadanie jest takie, żeby wszystko to umyć i wtedy zrobi się tutaj, e, tak już lepiej. Dobra, rozłóżmy sobie cały sprzęt. Kabel bardzo długi, tutaj rura też. Mamy kilka wymiennych końcówek. Do czyszczenia fug przyda się właśnie ta końcóweczka. Wchodzi dokładnie tutaj w szczeliny, te włosy wchodzą, więc zdejmujemy sobie tą nakładkę. Przyciskamy tutaj przycisk i cyk, ściągamy. Nakładamy teraz to. Bardzo proste w obsłudze urządzenie. Z tyłu mamy włącznik,
No.
Rozruch odkurzacza zakończony. Proszę wybierz tryb pracy.
polski komunikat. Wybierzmy teraz tryb pracy. Będzie to tryb pary.
Tryb czyszczenia gorącą parą. Proszę potwierdź przyciskiem na rączce.
Potwierdzamy tutaj tym przyciskiem.
Trwa przygotowanie gorącej pary. Proszę czekać.
Mamy tutaj przycisk migającej pary i kropli. Gdy już nie będzie migało, to znaczy, że urządzenie jest już przygotowane i można używać.
Włączyło się. I teraz naciskamy ten przycisk. O!
Odkurzacz wyłączony. Proszę opróżnić pojemnik na brudną wodę.
Dobra, zakończyliśmy czyszczenie. Zaraz Wam pokażemy efekt, ale nim ten efekt, to trzeba opróżnić zbiornik na brudną wodę. Zobaczmy, jaka ta woda jest. Ale brudna woda. No ale nie dziwię się, bo te fugi naprawdę były brudne.
To zobaczmy efekt końcowy.
Oczywiście podłoga jest mokra. Trzeba ją na nowo zetrzeć. I tak, trzeba zaznaczyć, że było to odkurzanie parowe samą wodą, bez użycia żadnego detergentu. I zobaczcie, jaka jest różnica po samej wodzie w tych fugach. Naprawdę zostały wyczyszczone i to tak bardzo ładnie. Ale naprawdę jest efekt, jest różnica. No świetna sprawa. I teraz elegancko się ta podłoga tutaj prezentuje. Naprawdę super się zrobiło. Oczywiście odkurzacza można używać do czyszczenia płytek, do czyszczenia armatury, sterylizacji. Mamy kilka wymiennych końcówek. Na przykład do łazienek, do mycia płytek jest taka końcówka wąska i jest jeszcze odrobinę szersza, z gumką tutaj na końcu, żeby tą wodę od razu ściągało, więc czyszczenie parą czy czyszczenie gorącą wodą jak najbardziej w łazienkach się sprawdzi. Testowaliśmy ten sprzęt na kanale Bezawaryjnie i tam właśnie usuwaliśmy kamień z płytek, więc polecamy oglądać sobie ten filmik, zobaczyć, że wszystko fajnie działa.
Kolejne zastosowanie to usuwanie roztoczy z materaca. Użyjemy sobie dokładnie tej samej funkcji, czyli pary. Zrobimy kilka przejazdów, zobaczymy, co będzie.
Tryb czyszczenia gorącą parą. Proszę potwierdź przyciskiem na rączce. Trwa przygotowanie gorącej pary. Proszę czekać.
Założyliśmy też sobie inną końcówkę. Jest. Zobaczcie, jak tutaj woda nam idzie ładnie. Powolne przejazdy. I od razu tutaj mamy funkcję właśnie mycia tą parą i odsysania nadmiaru wody. Roztocza zabijane są wysokiej temperatury, więc nie moglibyśmy tutaj użyć na przykład czyszczenia zimną wodą. Pięknie materac wyczyszczony. Teraz musimy dać mu chwilę, żeby przeschnął. Oczywiście nie możemy na takim materacu spać. Najlepiej użyć jakiegoś wentylatora czy przewietrzyć pokój, żeby jak najszybciej to przeschło. Takie pranie materacy jest bardzo ważne. Powinno się to robić co dwa trzy miesiące, właśnie żeby pozbyć się tych nadmiernych roztoczy. Widać już tutaj, zobacz, jaka jest brudna końcówka, ile brudu było. Także na pozór wydaje się, że wszystko jest czyste, a tutaj okazuje się, że brud jest. Tak samo ta sofa jest czysta, pięknie ładna, a jakbyśmy zaczęli ją prać, to okazałoby się, że jednak ma w sobie drobiny brudu, więc teraz będziemy regularnie prać właśnie taką tapicerkę, dywany. Też bardzo fajne urządzenie, które się sprawdza do mycia tapicerki samochodowej. My teraz sobie jeszcze przetestujemy to urządzenie mycie gorącą wodą na krzesłach, na których się najwięcej siedzi. Są to krzesła welurowe i zobaczmy, jak tutaj będzie zachowywał się ten sprzęt. Końcówka do właśnie tapicerek. Włączamy mycie gorącą wodą.
Tryb czyszczenia w wysokiej temperaturze. Proszę potwierdź przyciskiem na rączce. Rozpoczęcie.
Teraz mamy funkcję ssania włączoną. Aby polała nam się woda, musimy też zastosować i nacisnąć ten drugi przycisk. I zobaczcie, jest tutaj woda, czyli najpierw myjemy gorącą wodą.
Dobra, gdy już nie chcemy tej wody, przyciskamy ponownie. Przez chwileczkę jeszcze nam się ta woda będzie lała. O, a teraz już następuje samo odsysanie. Jak mogliście zobaczyć, to urządzenie jest naprawdę wszechstronne w użytkowaniu. Myliśmy tutaj wszystko za pomocą tylko i wyłącznie wody. Możemy też użyć, jeżeli mamy jakieś cięższe zabrudzenia, środków chemicznych. Wystarczy spryskać takim środkiem daną plamę i włączyć odpowiedni tryb odkurzania. Firma oferuje też tutaj bardzo rozwinięty system gwarancyjny i pogwarancyjny, czyli nawet po zakończeniu gwarancji nie pozostajemy z urządzeniem sami, to znaczy gdyby się coś działo, to zawsze można zadzwonić na infolinię. Możemy skontaktować się wtedy ze swoim opiekunem, on pomoże rozwiązać wszystkie problemy. Oczywiście przed zakupem mamy możliwość przetestowania sprzętu przez okres czternastu dni i wówczas zadecydowania, czy decydujemy się na zakup, czy też nie. Oczywiście link do produktu zamieszczamy w opisie. I ze swojej strony mogę dodać, że jest to idealny prezent na zbliżające się święta, czy też Nowy Rok. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!